Dziękuję, panie marszałku. Bardzo od razu uspokoję państwa, jak dobrze wiecie, jutro będziemy mieli okazję debatować nad exposé moim i nad programem, nad Radą Ministrów. Będą pytania, wielogodzinna debata, więc pozwólcie, że dzisiaj zajmę wam dosłownie dwie minuty czasu, nie więcej. Chcę przede wszystkim, panie marszałku, panie prezydencie, podziękować. Podziękować Polkom i Polakom. Dziękuję Polsko, to jest naprawdę wspaniały dzień. Nie, nie dla mnie tylko, ale dla tych wszystkich, którzy przez te długie lata głęboko wierzyli. Nawet śpiewali, że wiedzą, że jeszcze będzie lepiej i że przegonimy mrok, że przegonimy zło. I to się stało. Dzięki wam, to wyście zrobili. Wy na tej sali, ale przede wszystkim miliony Polek i Polaków. I za to chciałem wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Będę dłużnikiem tych wszystkich, którzy zaufali tej nowej, tej nowej, wspaniałej polskiej nadziei, bo przecież ten dzień piętnastego października to był dzień wielkiej polskiej nadziei i tym wszystkim, którzy zaufali. Zaufali, bo głęboko wierzą w nas i w Polskę, albo dają kredyt, nawet ostrożnie zaufania, ale jednak postanowili dokonać tej, nie boję się tego słowa, historycznej zmiany. Jeszcze raz bardzo, bardzo wam dziękuję.